Popatrzmy tutaj na samą górę, jak to było skomplikowane zadanie.
Mamy dwa razy jętki, więc rusztowanie trzeba przebudowywać na wysokości. Jesteśmy w trakcie jakby, prawda, prac, więc jętki musimy jeszcze przeczyścić, wieszaki też.
Widzę, że zabezpieczasz wszystkie te fragmenty. To jest ważne, żeby to zrobić dobrze, żeby potem nie trzeba było czyścić, tak?
Staramy się, staramy się, chociaż tu są tynki gipsowe i też bez problemu z nich pianka schodzi, ale mimo wszystko, no wiadomo, okna trzeba zabezpieczać, ściany też staramy się, żeby to było na gotowo, jeśli skończymy całe ocieplenie już później.
Słuchaj, sam aplikujesz tą pianę, jak jest taka grubość powyżej 30 cm, ile razy trzeba to psiknąć? Jakie masz takie tutaj rady może dla kolegów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę?
No raczej, żeby zachować jakąś tą równomierność położenia takiej grubej warstwy, no to te 4-5 razy przynajmniej trzeba położyć, bo wiadomo, grubość 20 cm to 2-3 razy spokojnie uzyskujemy, no ale przy większych grubościach, tutaj mieliśmy krokwię 22 cm, też nietypową, plus ten wieszak, no piana ma to do siebie, że odwzorowuje kształt podłoża i kolejnych warstw. Więc żeby dobrze i w miarę równo zaaplikować na całości, z jakąś tam tolerancją zawsze, no to te 5 warstw w przypadku 30 wychodzi.